But nobody ever wins.
So you gotta go to www.extremebarbingo.com and put your name in to see if you can win a Chromebook. I have one for you too.
Dobra, to jest jakiś obłęd, <laughs> będę grał w bingo.
Tonight's
Dobra, słuchajcie, wygrałem grę numer 3 w bingo, co wiąże się z jakąś nagrodą. Będzie losowanie w czwartek i mogę wygrać 12 tysięcy dolarów. Umówiłem się tutaj, że jak wygram, to się podzielę całą nagrodę na 3. Na mnie, na Edytę i na Jeffa, kumpla <laughs> Amerykanina.
The man, the myth, the legend.
Siemaneczko ekipa. Jadę do pracy, do nowej zresztą. I już jestem spóźniony, bo jest godzina pierwsza dochodzi. Spóźnienie wystąpiło tak, bo miałem kilka spraw biurowych do załatwienia dzisiaj, takich organizacyjnych. W końcu zarejestrowałem samochód w Illinois. Dziękuję, Artur, ty będziesz wiedział, o co chodzi. Jeden z widzów wysłał mi, dobra, od początku. Przyjechałem tutaj samochodem zarejestrowanym na Florydzie. Nie zabrałem titla z Florydy, z urzędu, po prostu nigdy go nie odebrałem. Miałem tylko elektroniczny title. Myślałem, że z tym elektronicznym będę mógł jakby sobie zrobić jakiś transfer albo coś już w urzędzie tutaj do rejestracji, natomiast się okazało, że nie da się, że jest potrzebny papierowy title. Bez żadnych... Czekaj, bo tu pani mi macha coś rękami. Próbuje się wpierdzielić przede mnie i mi jeszcze macha rękami. Ludzie to są w ogóle zabawni. No i jakby nie mając tego titla, nie dało rady zarejestrować. Miałem w pomyśle, żeby pojechać na Florydę, polecieć samolotem, to po pierwsze, ale to zbyt łatwo. Pomyślałem, że siądę w pociąg, pojadę pociągiem. Fajna przygoda, od wielu, wielu lat nie jeździłem pociągiem, ale dostać się z Chicago na Florydę pociągiem to jest 2 dni. I tak kurna mówię, dobra później, dobra później, teraz już święta, zaraz mówię, cholera. Artur, jeden z widzów, powiedział, stary, wysłał mi maila w ogóle, porobił screeny odpowiednich stron rządowych, mówi, zrób tutaj, zaloguj się tu na tej stronie, to tamto, wypełnij dokumenty i ci przyślę do domu title.
Ja tak zrobiłem i nie minęły 2 tygodnie, cyk, pyk, mam title u siebie i dzisiaj właśnie to był ten dzień, że pojechałem go zarejestrować. Najpierw sprawdziłem, czy w moim county muszę robić certyfikat spalin, ten testy spalin, to się na to mówi, taki przegląd. Czyli że jedziesz autem, gościu w takim jakby zakładzie, nazwijmy to tak jak u nas te przeglądy wszystkie, podpina ci komputerek pod samochód i sprawdza, czy tam wszystko jest ok z silnikiem, czy tam no, nie świecą się jakieś błędy, nie świecą się jakieś kontrolki od EGR-u, czy tam normy emisji są zachowane, czy tam katalizatory są, nie? Tutaj też tną katalizatory na potęgę. Jak się przypadkiem okazało, no ja nie muszę mieć takich rzeczy, no więc po prostu ubezpieczenie. Ja pytałem nawet dzisiaj pani, czy ubezpieczenie jest konieczne, żeby zarejestrować samochód. I pani w urzędzie powiedziała mi tak, oni tego nie wymagają, natomiast prawo mówi, że tak powinno być, ale oni tego nie sprawdzają. Rozumiecie? Więc tak, od razu dostałem dwie tablice. Na Florydzie obowiązkowa była jedna, tutaj potrzebuję w Illinois dwie, na przód i na tył. Dodatkowo naklejkę przykleja się na tylną tablicę, która jest na rok. Na Florydzie można wybrać sobie samemu, czy chcesz na rok naklejkę, czy na 2 lata. Jest nieco droższa, ale tylko troszeczkę. Tutaj zapytałem też pani, ile normalnie sama naklejka kosztuje. Jak będę chciał za rok odnowić tablicę, to nowa naklejka na cały rok, odnawiając, kosztuje 150 dolarów. To jest to. I teraz jakby ona już była w cenie, także mam na rok, zapłaciłem 316 dolarów plus 7 dolarów podatku, nie, tfu, fee za użycie karty kredytowej. Więc tutaj można też płacić kartą kredytową, gotówką lub czekiem. Co na Florydzie można było, pamiętam, tylko kartą płacić. W tym DMV, w którym akurat ja korzystałem oczywiście, bo znając życie i Amerykę, to tutaj można tak, a za chwilę można inaczej. O, jakie... Co to za zwierzę było? Jakby puma, jakby coś na ulicy. Tu strasznie dużo żyjątek takich, już w sensie nie żyjątek na ulicy leży. Były kiedyś żyjątkami, a już są nie żyjątkami. No i jakby poogarniałem sobie to wszystko, tablicę zamontowałem, siadłem do auta i lecę. Jeździłem po Illinois Moje tablice wyszły, naklejka straciła ważność 17 października o północy, w dniu moich urodzin. Od tamtej pory do dzisiaj jeździłem bez ważnej naklejki. No stres był straszny, bo pierwszy cop, który za mną by stanął, policjant, pierwszy policjant i jest mandat, nie? Podobno tam do 30 dni to tylko dają pouczenie. No ale to prawie 2 miesiące się nazbierało. No, niecałe 2. Także teraz fajnie, już sobie jadę, załadowałem narzędzia, jadę do nowej pracy. News kolejny, wybrałem, Jeff, sąsiad, zaprosił, tak, bo jakby spotykam się ze znajomymi Amerykanami, którzy nie rozmawiają po polsku, dzięki czemu jakby uczę się języka angielskiego w ten sposób, przebywając jakby w amerykańskim towarzystwie. Byliśmy z żoną i właśnie z Jeffem, zaprosił nas do baru na bingo. I otóż, słuchajcie, całe życie myślałem, że bingo to tylko akcja dla starych ludzi. Tak to mamy przedstawiane w telewizji, którą oglądałem w Polsce. Tak to było przedstawiane, że tylko starzy ludzie, wiecie, dom starców, tam wszyscy siedzą i maniakalnie grają bingo. Otóż byliśmy w barze, wziął takie plik kart, to jest tam 10 gier. Tym razem było za darmo, a normalnie tam się płaci około 10 dolarów za wzięcie udziału w grze, czyli za ten plik kart. No i mam pierwsze bingo za sobą i teraz słuchajcie, mało tego, wygrałem. Na 10 kart numer 3 zestaw, czyli ja wygrałem grę numer 3. Gra numer 3 i tam były jakieś tam śmieszne nagrody za tam poszczególne takie, ale mój akurat kupon, moja gra brała udział w jakimś takim grubszym losowaniu. W grubszym losowaniu i tam musiałem podać swoje dane, numer telefonu, adres mailowy i został wrzucony do jakiejś tam takiej skrzynki ogólno, chyba okręgowej, tak to nazwijmy, że z całego stanu Illinois wpływają te wygrane z tej gry numer 3 kupony. To jest takie, wiecie, to jest takie mega profesjonalne, to jest w ogóle cała jakaś liga. To jest strona internetowa, na której tam różne jackpoty, tu 12 tysięcy można dolarów wygrać, tam 70 tysięcy dolarów. A w większości i tak wiecie, jak to jest. Więc ja sam nie gram w te różne automaty, maszyny, nie wrzucam tam, nie pakuję, bo to wiem, że to rujnuje całe rodziny.
Ale for fun poszliśmy, żeby jakby, no jak scalać się z tą amerykańską kulturą. No fun, takie półtorej godzinki, no ubaw popachy. Ubaw popachy. W przyszłym tygodniu też coś takiego, czy idziemy na jakiś koncert? W ogóle też z tym sąsiadem. No więc świetna zajawka. Czekajcie, mam coś, okej. Świetna zajawka, świetna zabawa. Polecam każdemu spróbować zabawy w bingo. Także tak, wczoraj czy przedwczoraj, wczoraj spędziłem cały dzień na dworze, pracując. No tak, pracując no, za darmo. W sensie za darmo, dla kolegi pomagałem. Też Amerykanina. Montowaliśmy lampy zewnętrzne mu tam na tym, na ogrodzeniu takie. Tam mówił, że tam mu rakuny podchodzą czy coś i w lecie mu opierdzielają ogród warzywny. Winogrona obżerają, te jelonki, więc mówi, że nocą przychodzą, więc zakłada takie lampy. No ja mu tam pomagałem to w instalacji, bo to już z deka starszy człowiek, a to wysoko trzeba było, więc spoko, spędziliśmy fajnie dzień, tam od dziewiątej do trzeciej. Popracowaliśmy, pogadaliśmy i też właśnie z Amerykaninem, więc on ma fajnie, bo on ma żonę Polkę i on rozumie praktycznie 90% tego, co mówi i ja go bardzo dobrze rozumiem. Bo przez wiele, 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 wiele lat jakby ten jego angielski nabrał takiej innego tego wyrazu, taki prostszy, bardziej taki książkowy niż bez tego slangu. Bo z kolei z tym drugim właśnie sąsiadem, który koło mnie mieszka, no to on ma ten akcent, ma już taki typowo amerykański ten slang i ja go non stop proszę, żeby mówił wolniej, bo nie wszystko jestem w stanie zrozumieć. Tak właśnie ten amerykański. W ogóle to, czego uczą w szkołach, to jest w ogóle bzdura, to jest fikcja w tych szkołach językowych. Jest kompletnie nijak się ma do rzeczywistości, nijak się ten język szkolny ma do języka takiego w życiu. Nikt tak nie mówi. Ale tak, no z każdym jakby dniem, z każdą rozmową, z każdą godziną spędzoną w towarzystwie jakby ten język się fajnie chłonie. Jakby po ponad roku czasu czuję ten postęp, jeśli chodzi o mój składnię, budowanie zdań po angielsku, czy coś. Jeszcze bardzo daleka droga przede mną, ale Ale przychodzi mi to dosyć, dosyć łatwo, tak to powiem. To takie krótkie trzy słowa na temat tego, że właśnie rozpoczynam nowy projekt. Zobaczymy, co tam jeszcze w pracy, może coś dogram, żeby jakaś zajaweczka była i zaczynamy nowy sezon. Więc wiecie, śmiało można powiedzieć, że łamałem prawo w Ameryce. I a propos prawa i praworządności, anegdotka. Ostatnio rozmawiałem z moim poprzednim klientem, co widzieliście te małe fragmenty, co mi tipa dał. Tam sobie rozmawiamy na temat tego nagrywania jego samochodu, coś tam, coś tam. Mówi, wiesz, Sylwek, że ja cię na policji sprawdziłem, że sprawdziłem twoją przeszłość i tak dalej, że to chciałem wiedzieć, kogo wpuszczam do domu, nie? No mi szczena opadła. Mówię, kurde, nawet nie wiedziałem, że tak sobie można kogoś tam, wiesz, z ulicy zweryfikować, zadzwonisz gdzieś tam i wiesz, i ci podadzą, czy on ma jakieś tam kryminalne przeszłość jakąś, nie? Czy tam coś odpierdzielał. Nie wiem, czy tak, co to znaczy, nie? Jeśli wy jesteście tutaj, a wiem, że mam widzów z Ameryki, to dajcie znać, nie? Czy to tak... Kurna, bo mnie trochę zmierziło, nie? Gościu, wiesz, sprawdził całą moją tam jakieś, mówię, cholera. Mówię, że tutaj, i on do mnie, że tutaj to tak to normalnie, nie? Działa, bo wiesz, no słuchaj, no ja mam żonę w domu, no ja muszę wiedzieć, kogo wpuszczam. Okej. Okej. To taka anegdotka a propos i ciekawe, czy takiemu gościowi by wyszło na przykład, jakie mandaty mam, jakie co, za złe parkowanie, czy... Tutaj nie istnieje coś takiego jak RODO, coś, co się w Europie wszyscy zasłaniają, że nie możemy ci tych danych podać, tego, tamtego, bo to jest RODO. I wiele ludzi się ukrywa przed tam w ten sposób, nie? Szybka anegdotka, taka doklejeczka do moich poprzednich wywodów. Coś czuję, że teraz będzie sporo jakby gadania z samochodu, bo godzinka w jedną, godzinka w drugie, łącznie 60 mil dziennie, bo mam 30 mil w jedną stronę. No ale to jest nic. Jeździłem dalej. Jeździłem po 2,5 godziny, słuchajcie, z Tampy do Orlando, zarabiając 23 dolary za godzinę pracy. Słuchajcie, bo to hit. Pracowałem 8 godzin, z czego do pracy dojeżdżałem łącznie w tej z powrotem 5. Dostawałem dodatek do paliwa.
Ale nie były pokrywane całe. Musiałem ze swoich dokładać. To była masakra. I teraz słuchajcie najlepszego. Znalazłem sobie pokój w Orlando. To szef mi dawał pracę w Tampie z powrotem. I znowu musiałem jeździć. Cholera jasna, 2,5 godziny do pracy i z powrotem. Och, Jezus Maria, to były piękne czasy. Policzcie sobie, 8 godzin pracowałem, 8, jechałem 2,5, 2,5, 5 godzin jechałem, czyli łącznie co? Byłem 13 godzin w robocie. Jakby dojazd do pracy, wiecie, to generalnie nie było mnie w domu ponad 13 godzin. I wtedy przynosiłem niecałe 200 dolarów. I robiłem wszystko. Robiłem dokładnie to samo, co teraz, nie? Gościu przyjeżdżał raz w tygodniu, bo nawet go nie widziałem. Zostawiał czeka albo cash, nie? Prawa rynku. Musiałem się jakby, jak to się mówi, frycowe zapłacić, żeby się dowiedzieć, doedukować. Najlepsze, na każdym kroku gościu mi mówił, jakie to ja mam szczęście, że jego poznałem <laughs> tutaj w Ameryce na początku mojej drogi, że przyszedłem do niego do pracy. Jakie ja mam ogromne szczęście. <laughs> No fakt faktem. <laughs> To ten, co mnie wydymał na auto, nie? Tam z moich poprzednich filmików, co tam wspominam, takiego psu brata. No w sumie szczęście, no. Teraz już się nie dam tak dymać. Okej. Siemaneczko wszyscy. Spójrzcie. Pierwsze minuty na nowej robocie. Ja bym mogę, że tak na szybciutko pokażę, z czym tu się będziemy. Damy szerszy kąt. Tak jak widzicie, łazienka jest taka. Usuwamy te drzwi. Cała ściana w płytkach, cała ściana w płytkach, cała ściana w płytkach, cały tu komin w płytkach, tu do góry płytki, podłoga płytki, nowa szafka, blat, umywalka, nowe krany, zawory pod spodem nowe, Lustro wpuszczone w ścianę, kibel. Próbujemy, dzisiaj się okaże, schować w ścianę, wkuć, tak żeby stelaż był schowany, tylko miseczka wystaje tutaj i dzięki czemu mamy dużo miejsca więcej tutaj przestrzeni. Nowa wanna, zabudowa z płytek, nie taki jak tu jest ten plastikowy, podcięcie pod wannę na stopy i podświetlone LEDem. Dodatkowo ta półka będzie tutaj, będzie taka sama wnęka jak ta jest, tylko też podświetlony jakiś pasek u góry. Tyle. Mam nadzieję, ogarnę się ze wszystkim w 2 tygodnie. Pewnie nie, bo być może będzie jakiś mały tutaj problem, nie problem, tylko więcej czasu trzeba będzie poświęcić na dopieszczenie płytek przy ledzie tutaj, przy tym ledzie. Takie małe drobiazgi, pewnie zabiorą więcej pracy. Będę się mega starał, to moi widzowie, zresztą zawsze się staram. Nie wiem, jak dużo uda mi się nagrywać i ile co. Może coś tam postawię i będę po prostu nagrywał, jak pracuję. Zobaczymy. Także to taki jest chyba ostatnia część, a może jeszcze coś nagram. Kto wie. Siemanko. Tnę i wyrywam ten panel tutaj, plastikowy taki. Nie, to jest też taka wanna. Nie powinno mnie dziwić, że za tym są płytki na przykład, bo to tak się generalnie robi. Wpada gościu za jeden dzień ci robi refreshing, odświeżenie takiej łazienki. Ja to oczywiście muszę to wyciąć, nakręcę tutaj cement boardy zamiast zostawiać taką płytę. Teoretycznie mógłbym tylko zrobić waterproofing, ale wywalam to wszystko, zrobię cement boardy, nakręcę tak jak powinno być i w tej części mokrej będzie cement board, reszta w płytkach już nie. Ale tak kopię, kopię i mi się wydaje, nie wiem jak to jest zrobione, ale to też jest taki plastik. Tu widzę w ogóle fragmenty też cięcia i obawiam się z tego co widzę tutaj, że to jest na wannie, że jest wanna w wannę włożona, ale byłyby jaja jak... Tak mi się wydaje, że to jest wanna w wannę włożona. Ale to byłoby szprytne. Słuchajcie, będę to nagrywał. To skończę zrywać te panele. Mam jeszcze ten i ten duży. To jest jakimś takim smołowym czymś zrobione, lepikiem, to jest wiecznie elastyczne. Śmierdzi niemiłosiernie. Takie asfaltowe jakieś coś, nie wiem. Ale to popieprzone i tony silikonu wszędzie. Dziwne.
Siemaneczko. Ja tutaj sobie wycinam te płyty. Te płyty tnę moim multitoolem. Takim jakimś tam ostrzem. Idzie to jakoś fajnie. Plastik cienki, ten klej jest naprawdę jakiś zło straszny. Ale naprawdę coraz bardziej się przekonuję, że tutaj jest wanna w wannie. Była stare płytki, stara wanna, zostało wycięty kawałek tutaj tej płyty, wymieniony zawór, nowy ten mieszacz, tam nowa słuchawka, czy nawet słuchawka została stara. Płytki były tylko dotąd, dalej jest gipskarton zwykły i tu mam chyba dwie wanny, bo tutaj czuję plastik, a pod spodem jest takie mocno twarde, nie ugina się, czyli jest wanna w wannie. Pierwszy raz się z czymś takim spotykam, żebym musiał demontować dwie wanny w jednej małej łazience. Policzone za jedną. No, <laughs> ciekawe, zaraz to będzie jakby taki żarcik, ale zaraz zobaczymy, czy faktycznie mam te dwie wanny, czy mi się coś pochrzeniło, ale patrząc po korku, jaki odpływ tam jest głęboki i jak to wszystko wygląda, swoją drogą straszny kicz. Ja pitole, naprawdę. To jest... Ja wiem, że tutaj nawet w domu, w którym ja wynajmuję, u mnie mam wannę z hydromasażem, ale też taki plastikowy, brzydki kolor. I obawiam się, że u mnie też jest z takim lepikiem jakimś takim bitumicznym. To musi być strasznie rakotwórcze. W ogóle tutaj nikt się tym nie przejmuje. A jak? Dwie sztuki. Fu. Dobra, kurna, ciężko to jedną ręką robić, a drugą trzymać kamerę, nagrywać. Także niestety czeka mnie podwójna robota. Tutaj mam to pocięte.
Tu jest wszystko pocięte, dobra. Robię, bo... Słuchajcie, no moje przypuszczenia jak najbardziej się potwierdziły. Pół wyrwałem, zostało drugie pół i jeszcze jedna wanna. Oto obraz w trakcie bitwy. Coś, co się spotykam w Ameryce pierwszy raz. Uwielbiam tutaj pracować generalnie, bo kiedy już człowiekowi się wydaje, że już wszystko wie, wszystko widział, nagle spotyka taką zabudowę. A pod spodem metalowa, zwykła stalowa wanna, nie? Muszę jeszcze wyciąć tutaj całego tego gipskartona, wywalić i tutaj będzie przykręcony cement board. Płytki były kiedyś dotąd tylko i później taki panel przyszedł na silikonie. Dobrze, że do tego, bo tu się mocno trzyma silikon do płytek, ale już do tego panela się nie chciał trzymać. I te czarne smazidło wszędzie. Ja pitole. Dobra, jeszcze muszę to dociąć tu, przeciąć i wywalać to wszystko i dopiero mogę wycinać te płyty i później dopiero na końcu wannę. No wcześniej kibel jeszcze zabiorę. Jest godzina 4. Kolejnym etapem prac jest wzięcie tego znowu bzyczka i cięcie tu wzdłuż tych linii kafelek. Tu, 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 aż do samej góry. Wbicie tutaj łapki i zrywanie tej ściany. Cała idzie. Zaraz to jebnie. Oczywiście woda jest zakręcona, jakby kto pytał. Tu jest fajnie, bo widzę, wzmocnienie jest dane po całości. Ale ta ściana się w ogóle nie trzyma. W ogóle nie ma kłopotu, żeby ją jakby szarpnąć. No, widzicie? Czekajcie. O. Tu mamy kanalizację i jakiś odpowietrznik, mam nadzieję, bo to trzeba będzie przerobić. Bo tu chcemy jeszcze wyciąć i schować ten. O. No dobra, to jest grubsza płyta. Ale nic, poradzimy sobie. Dobra, muszę to przełamać na pół. Zostańcie ze mną. I to samo czeka mnie tu cięcie wzdłuż tej linii do góry i zrywanie całości. To też pewnie pójdzie jakoś tak i też wek. I tu przyjdzie, wtedy dostaję dostęp do wanny. Wannę wek, stawiamy nową wannę, robimy silikony na dole. Na silikon stawiamy cement board i dzięki czemu mamy zrobiony fajny pierwszy taki waterproof.